Trzy dni do matury, czyli kolejny pewniak maturalny. Dzisiaj bierzemy na tapetę teorie kwasowo-zasadowe, które zawsze pojawiają się na egzaminach maturalnych. Dzisiaj egzamin z matury C K E marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Celem zadania jest zapisanie równania reakcji odpowiadającej za odczyn wodnego roztworu soli Mohra na podstawie definicji kwasów i zasad Brønsteda. Wzory należy umieścić w przedstawionej tabeli. Mamy sól Mohra, która w informacji wprowadzającej ma podany wzór. Widzimy, że odczyn tej soli będzie kwasowy, ponieważ pochodzi ta sól od silnego kwasu. A zatem będziemy musieli w biegu reakcji wykazać, że jest to odczyn kwasowy, czyli kwas dwa to na pewno będzie jon H trzy O plus, który świadczy o odczynie kwasowym całego środowiska. Analogicznie sprzężona para w tym wypadku będzie to N H trzy, więc proton zostaje przekazany do amoniaku, zatem otrzymamy kwas jeden w formie N H cztery plus oraz cząsteczkę wody. Pamiętajcie, to pewniak maturalny.